Over, no, no.
Kurde. Kuźwa, wszędzie śmieci, widzowie. Pozdrowienia z Wielkiej Brytanii. Ha, ha, ha. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Przedszkole na flacie. <laughs> I około 30 overflowów, czyli paczek nadwymiarowych. Jak widzicie, chaos totalny dzisiaj. Mózgi tak wszystko poukładały, że zobaczcie, ile musiałem worów wyciągnąć, żeby paczki znaleźć. Potrzebowałem zaledwie 15. Wczoraj było miło, 140 stopów, no to dzisiaj nie jest. 180 i 350 paczek. No, także się dzioneczek zapowiada. <laughs> Haha, na wesoło. <laughs> Dajcie znać, jak u was dzioneczek wygląda. Pozdro, wariaty.